Ajurweda jest taką najstarszą sztuką medyczną, medycyną na świecie, wywodzi się z Indii. Jest trochę przeciwieństwem naszej medycyny, dlatego że nie skupia się na chorobach, tylko raczej na zdrowiu. Na podstawie pewnego procesu ja się stałem takim konsultantem, ekspertem od tego, na bazie iluś tam dziesięcioletnich doświadczeń z tą nauką. Gdzieś tam oczywiście skończyłem instytuty, dostałem dyplom, ale to nie jest tak, że jedziesz tam na rok i sobie dostajesz, wszystko się uczysz, tylko ja myślę, że to jest tak, zaczynasz, ta wiedza nie jest linearna, tylko jest raczej taka jak spirala, tak, że zaczynasz wracać do tego samego miejsca, a jesteś o wiele dalej i głębiej. Ta ajurweda do mnie przyszła. Zacząłem patrzeć, że fajnie jest mieć tą fajną formę, że to jednak nie bierze się z przypadku. To nie jest tak, że wstanę, o, dzisiaj się udaje, że mam fajny dzień, tak, że to jednak można wytrenować, wyćwiczyć, zająć się tym, żeby tak było. No i kiedy zacząłem te różne zdrowe szkoły, sposoby sprawdzać, to ta ajurweda kliknęła jak puzzle. Zacząłem widzieć, jeżeli jesz dużo ostrego, to masz problemy z wrzodami, wypadają ci włosy, masz problemy ze skórą. Jeżeli jesz tam, nie wiem, dużo, dużo rzeczy, które są napompowane, czy też same surowe, zaczynasz mieć problemy z gazami. Jeżeli tam jesz nabiał, to zawsze masz śluz, katar i tak. I zacząłem widzieć, że to kurczę, to nie żadny jakiś tam wymysł jakiegoś tam z brodą akurat guru, tylko to jest po prostu fizyka. To jest wiedza, która ma ileś tam tysięcy lat, że ci lekarze ajurwedyjscy leczą tak samo i z bardzo dobrym skutkiem, jak leczyli 5000 lat temu, że niby mamy nowe choroby, ale ajurweda się okazuje o tych chorobach już mówiła od dawna. Jeżeli dałem aloes na coś, co jest tak, na skórę, która ma pryszcze, czyli ten pita, czyli ogień, a aloes jest ochładzający i fajnie jeszcze współdziała ze skórą, no to faktycznie ten pryszcz zniknął. Ajurweda bazuje na żywiołach, uważa, że wszystko we wszechświecie to są żywioły, no i tak jako my, że jesteśmy częścią tego wszechświata, również mamy w sobie 5 żywiołów i teraz każda choroba albo jakieś stany emocjonalne, to po prostu ajurweda z uśmiechem patrzy, mówi, że to nic, tylko nierównowaga żywiołów. No i trzeba zrobić wszystko, żeby do tej równowagi wrócić. Choroba jest pewnym wynikiem, jest efektem, nie przydarza się nikomu, po prostu jest to efekt niezachowania równowagi w ciele.
Wiesz co, ja chyba nigdy nie nazwałem swojej pracy pracą. Ja lubię się dzielić w ogóle tym, co sam doświadczam i wiem, i widzę, że coś zaczęło u mnie działać, więc się automatycznie chętnie dzielę. Więc jak widzę, że że można zmienić coś małego, żeby sobie poprawić jakość życia, no to ja od razu to mówię. Słuchaj, jesz dużo twarogu, to weź zjedz to na ostro z chili albo z pieprzem, albo jak już jesz na słodko, to z cynamonem, nie będziesz chodził zakatarzony. Skoro już musisz jeść ten nabiał. Ja jestem zadowolony i dzielę się tym zadowoleniem. No, ja mam energię i mówię ludziom, co robić, żeby tę energię mieli, tak. Najbardziej lubię, najbardziej daje mega wielką satysfakcję, jak ktoś gdzieś tam po jakimś czasie mi pisze, czy dzwoni i mówi: Przemek, słuchaj, dzięki.